Bajka o dwóch aniołach. Dawno, dawno temu po ziemi wędrowało dwóch aniołów. Chodzili oni od wioski do wioski, by poznać różnych ludzi. Pewnego dnia zawitali do bardzo bogatego domostwa. Byli zmęczeni podróżą, głodni i spragnieni, ale pomimo tego gospodarz odmówił im strawy i noclegu w chacie. Aniołowie jednak nie mieli siły iść dalej, więc uprosili gospodarza, żeby pozwolił im przenocować w stodole. Przespali się na stogu siana, a nad ranem, gdy starszy anioł zobaczył dziurę w ścianie, skrzętnie ją zalepił. Młodszy, zaskoczony tym uczynkiem, usłyszał tylko: rzeczy nie zawsze są takie, na jakie wyglądają. Następną noc przyszło im spędzić w najbiedniejszej chacie w okolicy. Gospodarz nie tylko udostępnił im swoje łoże, lecz także nakarmił kaszą i napoił mlekiem. Rankiem aniołów obudził spazmatyczny płacz gospodarzy, którzy zastali w oborze martwą krowę, jedyną żywicielkę rodziny. Młody anioł nie mógł pogodzić się z tym, że pomogli bogaczom, którzy odmówili im strawy i nie zapewnili należytego wypoczynku, a odmówili pomocy biedakom, którzy oddali im wszystko, co mieli najlepsze. Wtedy starszy anioł rzekł: rzeczy nie zawsze są takie, na jakie wyglądają. W stodole było ukryte złoto, zalepiłem więc dziurę, by go nie mogli znaleźć. Natomiast do domu biedaków przyszedł anioł śmierci, by zabrać żonę gospodarza. W zamian pozwoliłem mu zabrać jego krowę. Zakopią ją pod starą sosną na wołku, a kopiąc dół, znajdą garnek ze złotem. Czego uczy cię ta bajka? Jak zmieniłoby się twoje życie, gdybyś miał pewność, że wszystko, co cię spotyka, jest dla ciebie dobre? Co zrobisz, by o tym pamiętać? Ja nazywam się Edyta Walęciak-Skórka. Tworzę ten kanał po to, żeby inspirować ludzi takich jak ty. Ale żeby móc go rozwijać, potrzebuję twojej pomocy. Dlatego proszę cię, daj kciuka w górę, subskrybuj mój kanał i podziel się ze swoimi znajomymi tą bajką. Razem możemy więcej. Do zobaczenia. Cześć.